Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem dziewięćset jedenaście w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o czterdzieści procent nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer myślnik pol kropka p l. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu dziesięć na dziesięć, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Przepracowywanie emocji nie jest w ogóle proste. Najlepszym dowodem tego są psychologowie, którzy potrafią swoich klientów brać na dziesiątki sesji, gdzie kopie się w tej przeszłości, stara się dotrzeć do źródła problemu, rozmawia się o tym problemie i nic to jakby nie daje. Także mamy, mo-, może nie nic, dobra, się już zaczną ludzie czepiać, niektórym to pomaga. Jednak statystyka ilości godzin do wypracowanych efektów jest bardzo, bardzo słaba. Wynika to z tego, że to jest bardzo trudne, ogólnie rzecz biorąc, żeby komukolwiek pomóc, jeżeli ta osoba sama bardzo nie chce się rozwinąć. Kolejną przeszkodą jest brak rozwiniętej logiki, gdy ktoś nie potrafi, nie ma tej takiej intuicji emocjonalnej, nie potrafi dostrzec myśli, nie potrafi tych emocji kontrolować, jest bardzo zblokowany. Wtedy arcytrudna jest przemiana. Także mm, pomówimy sobie o tak naprawdę najpotężniejszych technikach, czy wiedzy, czy sposobach, które mogą od, um, odkręcać jakby te wszystkie problemy. Ale tak jak mówię, nie jest to proste. Także dużo łatwiej się mówi w teorii, dużo trudniejsze jest to w praktyce. I teraz jeszcze taka ciekawostka, bo w świecie, nazwijmy to rozwoju, jest masę technik świetnych, jak N L P, jak coaching. Możemy tutaj wymieniać masę świetnych narzędzi, jak hipnote-, jak hipnoza, która świetnie działa na podświadomość, możemy coś tam w niej przekręcić, zmienić. Jednak dziewięćdziesiąt pięć procent tych wszystkich technik służy temu, żeby zabić jakby skutki. Czyli nie pracujemy na przyczynach problemu, tylko pracujemy na skutkach i staramy się skutek zmienić. No i tu jest taki problem, że jeżeli ktoś się na przykład boi i my techniką N L P zastosujemy to, że będziemy wracać do tej sytuacji, przewijać ją tam i z powrotem, po czym puścimy śmieszną piosenkę, dzięki czemu zakotwiczy się w umyśle dobre wspomnienie względem tego wydarzenia, które było. I jesteśmy w stanie zmienić jakby historię tego wydarzenia, dzięki czemu nasza podświadomość mówi, to wcale nie było takie straszne, w sumie to to było śmieszne. I pozbyliśmy się jednego problemu. Jesteśmy szczęśliwi jako trenerzy mentalni, że pomogliśmy komuś wyzbyć się z problemu. Osoba, która od nas wychodzi, jest szczęśliwa.
Wydawać się może sukces. No tak, ale przy każdej jednej następnej okazji strasznej ta osoba dalej będzie się wydobywać strach i to jest jakby sposób na wieczne utrzymywanie klientów, bo z każdym jednym problemem muszą przyjść do was, żebyście wy znowu po raz kolejny mogli jakby zabijać skutki, a nie przyczynę problemów. I to jest to, co ja robię. Ja załatwiam przyczyny. Jest to dużo trudniejsze do zrozumienia, dużo trudniejsze w praktyce. Jednak gdy się to już zrozumie, stajemy się wyzwoleni absolutnie od wszystkich niższych poziomów świadomości, od wszystkich niższych emocji, od wszystkich problemów, od wszystkich autodestrukcyjnych myśli, od wszystkich złych emocji. Chociaż brzmi to naprawdę e, dla większości ludzi pewnie abstrakcyjnie, ale ja serio nie mam żadnych problemów, bo zrozumiałem, co tu się dzieje. Jak zaczynamy rozumieć tą naszą inteligencję emocjonalną, jak zaczynamy to wszystko patrzeć na to z boku, otwierają się drzwi do tego, żeby nie mieć żadnych problemów z niczym. Tak, są trudne sytuacje, w których ego atakuje i przez chwilę mogę poczuć nie taką emocję, jak chcę. Przez chwilę mogę się podpiąć do jakichś negatywnych myśli, no ale już po chwili się łapię na tym, że przecież wszystko jest subiektywne. Przecież w zależności jaką mam emocję w ciele, tak widzę rzeczywistość. No i na samym końcu ani nie wierzę w te myśli, ani nie wierzę w te emocje, <laughs> dzięki czemu mam święty spokój. Także rozumienie, że myśli się same myślą, samokontrola emocji i rozumienie subiektywności interpretacji jest podstawą wszystkich podstaw. Dlatego wszystkie poprzednie treningi mentalne, które przeszliście ze mną, to nie jest tak, że wy je możecie zobaczyć raz czy dwa. Musicie je oglądać sto razy, dwieście razy, trzysta razy, aż to zrozumiecie. Bo te zrozumienie, że wszystko jest subiektywne, myśli się same myślą, nie wierzę w nie w ogóle, w żadną myśl. I tak samo nie przejmuję się tym, jaką mam emocję w ciele. To załatwia wszystkie problemy. Ale teraz sobie pomówimy o tym, jak przechodzić od tych najniższych jakby emocji do ku coraz wyższym, żeby wzrastać. Nie za sprawą od razu tej ultimate wiedzy rozwoju duchowego, tylko poświęcimy jakby takie patenty, dzięki którym pomału się będzie wzrastać. Czyli wykorzystamy trochę takiego no mojego doświadczenia, bo chciałbym od razu ze wszystkimi mówić: stary, ty nie masz problemów, to jest wszystko subiektywne, emocje ci się same wystrzeliwują, myśli ci się same kotłują w tej głowie, przestań w to wierzyć, będziesz miał luz. <laughs> Ludzie tego nie zrozumieją, jak sprzedacie im coś takiego na <laughs> pierwszym, pierwszym spotkaniu, to jest nierealne. Eee, chociaż raz na jakiś czas się może zdarzyć taka osoba.
Generalnie trzeba pomału wejść w ten proces i pomału zacząć to wszystko odkręcać. Także przejdziemy sobie teraz przez wszystkie emocje. Dam Wam patenty na to, w jakim kierunku powinno się iść treningiem mentalnym, w jakim kierunku po prostu trzeba dążyć do tego, żeby danej osobie pomagać. Czyli nie będziemy od razu pracować na tym fundamencie wiedzy, którą Wam przekazałem, bo ona jest za trudna dla większości osób i to jest po prostu dla nich abstrakcja, że wszystko jest subiektywne, wszystko mogę interpretować na sto tysięcy sposobów. Dla nich to jest za trudne dla ich logiki, która przez wiele lat była bombardowana zupełnie innymi wierzeniami, zupełnie innymi przekonaniami. Nagle te wszystkie przekonania wywalić do kosza? Nie takie proste. Także zaczniemy pomału, zapnijcie pasy, słuchajcie bardzo uważnie, bo te patenty, z którymi się z Wami podzielę, są moim zdaniem kluczem do szybkich transformacji i do tego, żeby pomagać innym i sobie zmieniać ten świat na lepsze. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie.